Najstarsze siedziby polskich placówek dyplomatycznych. Służba zagraniczna każdego państwa z dumą pokazuje przywiązanie do tradycji. Jednym z jej elementów są funkcjonujące od lat w tym samym miejscu siedziby ambasad, rezydencji czy konsulatów. Polska użytkuje dziś dwanaście takich historycznych gmachów. Nasza dyplomacja już od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przywiązywała do tej kwestii dużą wagę, podkreślając przy tym korzyści ekonomiczne płynące z takich inwestycji. Minister spraw zagranicznych August Zaleski w swoim expose przed Komisją Budżetową Sejmu mówił w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku.
Co do budynków zagranicznych, to pozwalam sobie tylko stwierdzić, że każdy dotychczasowy zakup okazał się doskonałym interesem amortyzującym się w ciągu lat dwudziestu pięciu trzydziestu. Złymi interesami okazały się tylko pominięte okazje.
Inwestycje w zakup lub budowę siedzib ambasad były robione w stolicach tych państw, które ze względów strategicznych przedstawiały istotne znaczenie dla polskiej dyplomacji. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku zakupiono nieruchomości w Waszyngtonie i Londynie. W latach dwudziestych minionego wieku z przeznaczeniem na poselstwa Polska pozyskała nowe siedziby w Brukseli, Bernie, Hadze i Bukareszcie. Zabytkowa kamienica w Brukseli ma znakomitą lokalizację nieopodal łuku pięćdziesięciolecia w samym centrum stolicy Belgii. W Bernie wykupiony na własność budynek był już od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wynajmowany przez polskie poselstwo. Placówki w Hadze i Bukareszcie zostały zakupione w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, a więc już w okresie wielkiego kryzysu ekonomicznego, co potwierdzało wolę realizacji planów inwestycyjnych, o których mówił minister Zaleski. W Bukareszcie w latach trzydziestych dwudziestego wieku dobudowano oficynę, w której dziś mieści się Wydział Konsularny. Na szczególną uwagę zasługują dwie placówki, które zostały zaprojektowane i wybudowane przez państwo polskie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku oddano do użytku jeden z pierwszych obiektów dyplomatycznych wzniesionych za granicą, którym była ambasada w Ankarze. Teren pod zabudowę przekazała w formie darowizny strona turecka. Budynek ambasady powstał według projektu Karola Iwanickiego, a jego bryła nawiązuje do charakteru polskiego dworu, wzorowanego na bryle Belwederu.
Ankara jest świetnym przykładem takiego myślenia strategicznego już wówczas, w, w tym okresie międzywojennym. Projekt ten trzeba zauważyć, że był połączony również z koncepcją terenu wokół. Kiedy ambasada zaczynała się budować w dwudziestym piątym roku, były to puste przestrzenie. Zatrudniony został polski architekt Zieleni, który zaprojektował przepiękny ogród, który do dzisiejszego dnia otacza budynek ambasady. Jest on wykorzystywany do celów recepcyjnych, latem przyjęcia, jest jakby przedłużeniem tej, tej ambasady, przedłużeniem rezydencji, przedłużeniem tych powierzchni recepcyjnych. Spełnia fantastyczne zadanie.
Drugim obiektem, który został wybudowany w okresie międzywojennym od podstaw przez polski M S Z, był budynek poselstwa w Sofii. Również i w tym przypadku działkę pod zabudowę w formie darowizny przekazali gospodarze w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Konkurs na koncepcję architektoniczną gmachu wygrał ceniony projektant Bogdan Pniewski, autor i realizator przebudowy na użytek M S Z Pałacu Brühla w Warszawie. Realizacja budowy ambasady przeciągnęła się w czasie i obiekt został oddany do użytku tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. Minister Zaleski w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, krytykując w Sejmie redukcję budżetu M S Z na wydatki administracyjne, wskazywał, że
Niewątpliwie odbija się to szkodliwie na najsłuszniejszej polityce administracyjnej, polegającej na zasadzie, że najbardziej celowym wydatkiem w tym zakresie jest kupowanie na własność państwa gmachów dla naszych urzędów zagranicznych.
w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku zdołano jeszcze zakupić nieruchomość na potrzeby naszego przedstawicielstwa w Rydze. W przytoczonym wcześniej wystąpieniu minister Zaleski, odnosząc się do zarzutów o celowość budowy czy zakupu niektórych placówek, powiedział:
Zdaniem moim owe bardzo zresztą skromne sumy, jakie na ten cel przewidziane zostały, opłacą się podwójnie. Opłacą się raz w drodze szybszej niż gdzie indziej amortyzacji, o której panom mówiłem, powtórę, opłacą się jeszcze dlatego, że tylko we własnych gmachach przeprowadzać można celowo, pięknie i na stałe te instalacje wewnętrzne, których brak zmusza nas po prostu do wyrzucania pieniędzy w błoto, gdyż trudno nazwać inaczej owo przewożenie prywatnych mebli naokoło kuli ziemskiej, jakieśmy dotychczas z musu stosowali.
W latach trzydziestych dwudziestego wieku otrzymaliśmy w użytkowanie, funkcjonujące do dnia dzisiejszego, siedziby placówek w Paryżu, Sztokholmie oraz Pradze.
Od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku poselstwo polskie w Pradze mieści się w barokowym pałacu należącym od dziewiętnastego wieku do rodziny Fürstenbergów. Stąd pochodzi jego współczesna nazwa. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zakupiony został budynek na potrzeby naszego poselstwa w Sztokholmie. Ostatnim ważnym nabytkiem w okresie międzywojennym stał się budynek naszej ambasady w Paryżu, który przeszedł na własność państwa polskiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Jego nazwa Hotel de Monaco pochodzi od nazwiska księżnej, która nabyła tę posiadłość w tysiąc siedemset siedemdziesiątym ósmym roku. Obiekt został pozyskany w zamian za odstąpienie terenu dotychczasowej ambasady przy Avenue de Tokyo, która musiała być zburzona w związku z przygotowaniami do wystawy światowej wokół wieży Eiffla. Pałac należy do najbardziej wartościowych nieruchomości wykorzystywanych na potrzeby polskiej służby dyplomatyczno-konsularnej.
Wiele z naszych placówek, w tym między innymi właśnie w Ankarze i w Paryżu, mamy przepiękne sale recepcyjne, w których odbywają się przyjęcia, koktajle, w których przyjmowani są goście i delegacje zagraniczne. Są one wykorzystywane na bieżąco. I w Ankarze, i w, w Paryżu mamy przepiękne meble. W Ankarze są to meble w stylu polskiego Art Deco. W Paryżu też stare meble. Dysponujemy przepięknymi obrazami, które dzięki takim instytucjom jak Muzeum Narodowe możemy właśnie pokazywać w naszych rezydencjach i salach recepcyjnych.
Niektóre z przedstawionych wyżej siedzib polskich urzędów dyplomatycznych odegrały ważną rolę w okresie drugiej wojny światowej. Placówka w Bukareszcie zajmowała się sprawami ewakuacji polskiego rządu oraz wojska. Ambasada w Paryżu była ważnym miejscem w okresie konstytuowania się polskich władz na obczyźnie. Nieruchomość w Londynie była zaś filarem ich organizowania i funkcjonowania po ewakuacji z Francji aż do zakończenia wojny. Wszystkie wymienione nieruchomości są nadal administrowane przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych i służą interesom polskiej polityki zagranicznej, potwierdzając tym samym ciągłość polskiej dyplomacji. Nie wszystkie są nadal siedzibą ambasady jako urzędu. W niektórych znajduje się rezydencja ambasadora, inne zostały udostępnione na użytek organizacji międzynarodowych. Wiele z nich stanowi ważny zabytek miejscowej architektury i kultury. Niektóre z nich, po gruntownej renowacji, otrzymywały nagrody władz miejskich. Dzisiejszy wygląd tych obiektów potwierdza jednocześnie należytą historyczną dbałość M S Z o stan zarówno wyglądu zewnętrznego, jak i wnętrz tych obiektów.
Utrzymanie dobrego stanu technicznego, ale też wyglądu estetycznego i historycznego jest dość skomplikowanym procesem i trudnym. Nasze Biuro Infrastruktury w Ministerstwie Spraw Zagranicznych na bieżąco współpracuje z architektami, z projektantami wnętrz, z inżynierami, którzy przygotowują nam różnego rodzaju projekty odnośnie prac czy adaptacyjnych, czy remontowych. Także tutaj na bieżąco jesteśmy w kontakcie z ekspertami, konserwatorami mebli, konserwatorami obrazów, konserwatorami wnętrz. Jest to jak gdyby nasz, powiedziałabym, chleb powszedni Biura Infrastruktury, współpraca właśnie z tego typu specjalistami w placówkach tych, zwłaszcza tych o, o najbardziej, że tak powiem, wyrafinowanych walorach historycznych.